Witaj, drogi widzu. Rozmyślałam sobie kiedyś o tym, jak bardzo dużo jest na świecie naukowców, którzy nie wierzą w Boga. Są to ludzie bardzo wykształceni, utytułowani, inteligentni, oczytani, ludzie z wieloma dokonaniami, odkryciami, publikacjami, badaniami naukowymi na koncie. Ludzie cieszący się podziwem i szacunkiem innych. Mają przeogromną wiedzę, prestiż, a często również i sławę. Można powiedzieć, że wielu z nich to prawdziwi geniusze. A jednak, pomyślałam wtedy, nie jeden dziewięciolatek jest znacznie mądrzejszy od nich. Dlaczego? Ano dlatego, że ów dziewięciolatek jest akurat w takim wieku, że może przystąpić do pierwszej komunii świętej. I bywa, że taki dziewięciolatek naprawdę szczerze wierzy w Boga i nie ma wątpliwości co do tego, że Pan Jezus rzeczywiście jest obecny w Eucharystii i że może zamieszkać w jego małym, dziecięcym serduszku. Nie brakuje zaś naukowców, którzy nie uznają istnienia Boga, bo nie są pewni Jego istnienia, bo nie potrafią znaleźć dowodów istnienia doskonałej istoty, bo nie dostrzegają Bożej obecności i Bożego działania w świecie ani w swoim życiu, bo nie czują w ogóle Boga w swoich sercach i po tym wnioskują, że Boga wcale nie ma. Takim naukowcom postawiłabym za wzór właśnie dziewięciolatka. Dziewięciolatka, który patrzy z zachwytem i przejęciem na białą, konsekrowaną hostię i jest święcie przekonany o tym, że tam naprawdę z miłości do nas ludzi ukrył się Jezus. Czy jesteś tak mądry jak ten dziewięciolatek, drogi widzu? Życzę sobie i tobie na każdy dzień eucharystycznej mądrości dziewięciolatka.